A w dzisiejszym odcinku w Auto Challenge mamy challenge, a mianowicie bezzębny challenge. Zeżarło zęby na kole i te zęby się obsypały tu na samym dole. Rzężenie, jakieś inne cuda były, ale tego wcześniej już nie ogrywałem, bo nie było czasu, bo miała być szybka diagnostyka i wiecie, że to zabiera trochę czasu. Więc szybko rozebrany, zweryfikowany, zęby leżały na dole, tu się obsypały. No i żeby nie było tego bezzębnego challenge'u, no to już mamy zestawik oczywiście z oryginału z Renault. Nie ma lipy, no bo też nie ma innego <laughs> zestawu. Mamy kompletnie wszystkie koła, które współpracują ze sobą. Pompa wody, jakieś tam główne koło, inne popierdółki, uszczelkę, jeszcze jakieś zaślepeczki, simmeringi zaraz dojadą i bierzemy się, składamy, zakładamy ten cały zestaw na auto. A więc mamy kółeczko założone. Co prawda to kółko sprawia jakiś tam niewielki problem, ale to też nie problem, bo to kółko składa się z trzech i po prostu są dwa koła, które kasują luzy, ale nie jest to jakiś fest problem. Można to ustawić oczywiście. Posmarowane wszystko, złożone na gluta. Teraz na tą zaślepkę jeszcze czekam, ale to nic. Mogę sobie wrzucać cały ten dekiel i na dolny simmering też czekam, bo jeszcze nie mam. Ale to nie czekam, tylko składam. Tu wszystko przygotowane, umyte, czyściuteńkie i zaczynamy montaż. Zaczynamy montaż, później ten simmering wsadzę, tą zaślepkę, co tu idzie. Teraz zakładam uszczeleczkę. Oczywiście, tak jak mówiłem wcześniej, wszystko z oryginału. Uszczeleczka nowa, ładna, gumowa, metalowo-gumowa. Zakładamy i powinno być dobrze, jak ona tu idzie. Jakoś tak, jakoś tak. Oczy tak, czy jakoś inaczej, ale na pewno, o, tak. I wrzucam ten dekiel. Będę mógł sobie ten silnik, będę mógł na pewno po złożeniu tego, będę mógł na pewno sobie zarzucić pasek i założyć resztę rzeczy, a na końcu wsadzę tą zaślepkę i simmering, to będę miał wszystko już fajnie poskładane i będzie to wisiało. Także biorę się dalej za składanie i powinno być dobrze. A więc po długich walkach i bojach mamy zdobytą zaślepkę. Okazuje się, że jest całkiem podobna jak w Megane. Jest złożone, wszystko umyte, odtłuszczone, sterylność bardzo duża. Zakładamy osłonkę i palimy. A więc temat renóweczki mamy zamknięty. O. Ja, jest to jest. Temat renóweczki mamy zamknięty.
Pali tak. Nic się nie świeci. Gdzie te przebiegi tam są? Olej jest. Olej jest, to olałem. Gdzie to się tam wchodzi w te menu? Jest tu. 201 666. Także renóweczka jest. Fotelik delikatnie wydarty. Wszystko pięknie, ładnie. Chodzi jak pszczółka. Kurde, lampy nie ma. Kurczę. Chodzi jak pszczółeczka. Wszystko pięknie, to się futerek się telepie. Wszystko chodzi. Ładnie, równiutko. Wycieków nie ma, olej wymieniony. Filtry powymieniane. Także można kończyć tą całą epopeję. I co, jeszcze siądziemy do środka. Reakcja. Reakcja na gaz jest natychmiastowa, nie kręcimy wyżej, bo zimny. I tak jak zawsze, komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, udostępniajcie, wbijajcie na Instagrama. Tam też są relacje. A ja oficjalnie renóweczką bym jeździł, bo fajna. No i 2,5 litra silniczek. To już ten fajny. Przynajmniej w moim odczuciu. Jeździłem takim, więc nic się tam nie wydarzyło. Oczywiście wtryski, świece żarowe. Niemożliwe rzeczy do wykonania, jeżeli chodzi o wymianę. I czekamy na kolejny challenge.